Imidż prawdziwego włoskiego youtubera. Przyjechał protestować przeciwko NATO. On jest mieszkańcem i Włoch, słuchajcie, nielegalny i protestuje przeciwko NATO. Thank you.
Tu sei Davide, innamorati veri. Ok, number one.
Ciao. Dobra, idę dalej, żeby nie zanudzać, nie? Bo powiecie mi, że za długo tutaj stoję. Super, grazie. Nawet nie wiecie, jak się za wami stęskniłem. Witam w nowej serii z kolejnego wyjazdu. Długiego i mam nadzieję, że ciekawego. Ten odcinek tak bardziej na rozruch, ale o tym jeszcze wspomnę. Najpierw jednak troszeczkę relaksu.
All my intimacy is all I need for you to leave. All my intimacy is all I need for you to leave. All my intimacy is all I need for you to leave. All my intimacy is all I need for you to leave.
Nie no, przyznajcie po tych kilku kadrach, że jest niezły sztos. Jestem, słuchajcie, w Polignano a Mare, czyli w pięknym rejonie Włoch. Ja wiem, że to jest takie bardzo turystyczne miejsce, dlatego postanowiłem przyjechać poza sezonem tutaj, żeby troszeczkę bardziej się tym miejscem nacieszyć. To będzie pierwszy odcinek, a może pierwsze kilka odcinków z nowej serii vlogów z Włoch. Na początek lajtowo, pięknie. Namiastkę widzieliście przed chwilą. Rejony Bari, Polignano a Mare i tak dalej. Potem będzie troszeczkę Jamesa Bonda. A na koniec powinno być bardzo hardkorowo. Jeżeli się uda to wszystko zrealizować oczywiście. Zapraszam do oglądania.
Think about me one more time before you go.
Super.
Someday you'll know.
Ale słuchajcie, będąc w takim miejscu, nie mogę wam nie pokazać jednej z najsłynniejszych plaż całej Apulii. Podobno w sezonie jest tak zapchana ludźmi, że nie da się na nią wejść. No ale my jesteśmy poza sezonem.
And now you're gone.
Słuchajcie, ta plaża nie należy do największych. Na dodatek jest dość mocno kamienista, tak więc moim zdaniem opalanie się na niej no nie należy do najwygodniejszych rzeczy. A dodatkowo, słuchajcie, jeżeli ona faktycznie jest usłana tymi wszystkimi tutaj osobami, tak ściśniętymi, prawda, i opalającymi się i leżącymi tutaj, to co pewnie już widzicie, można te osoby obserwować po prostu z góry. I nie wiem jak wy, słuchajcie, ale dla mnie byłoby to troszeczkę dziwne leżeć tutaj, wiedząc, że jestem obserwowany przez te wszystkie osoby w tych kafejkach i budynkach. No ale dobra, słuchajcie, może nie mam idealnych warunków, bo mam dziś na sobie wansiki, ale spróbujemy się tutaj na tą skarpę maluteńką dostać. O wiele lepiej. Nie no, słuchajcie, żartowałem, to nie należy do jakichś ciężkich rzeczy, no ale zobaczyliśmy, że ludzie tutaj wchodzą, tak więc postanowiliśmy też się wspiąć. Justynka jest tutaj, bo już się bała dalej wejść, a ja jeszcze wlazłem głębiej. Ale widoki, słuchajcie. Mega fajnie. No i kolor wody, słuchajcie, kolor wody. No ale tutaj, słuchajcie, muszę wam pokazać prawdziwe, niesamowite znalezisko. To jest prawdziwy betonowy klocek mafijny. Tutaj jak się miało długi, słuchajcie, to przyczepiali do nóżki i do morza. Dług niespłacony, no ale pomszczony. A jest klimacik. Naprawdę fajnie. Tam w tle jakiś remont, więc pewnie trochę słychać, ale ten pierwszy odcinek zawsze jest najcięższy. Zwłaszcza, że ostatni raz tak na poważnie nagrywałem 2 miesiące temu w Ukrainie. Tak więc wracam sobie do vlogowania. Powinien być fajny ten wyjazd. Pokażę wam wiele fajnych miejsc. Zobaczcie, jaki genialny fiacik. Z jakimi fotelami. Cudeńka. Cudeńka. Ale tu jest klimat.
Tu już, słuchajcie, strasznie wieje. Robi się zimno. Kurde, jesteśmy we Włoszech i jest zimno, słuchajcie. Nad morzem, no ale jest już, słuchajcie, późny październik. Praktycznie listopad. 27 października, tak więc logiczne. Tak więc, słuchajcie, nakładam kurteczkę i idziemy dalej, póki jest jeszcze troszeczkę światła. Już zaczyna mi się język plątać, słuchajcie, ale nic na to nie poradzę, jestem zmęczony, bo mało dziś spałem w nocy. Justynka zresztą tak samo. Tak więc dziś pierwszy dzień ten tutaj w Polignano to tak traktujemy tak na rozruch. A od jutra już na pełnej. Dobra, nakładam kurteczkę i lecimy. No i słuchajcie, o wiele lepiej. Martwi mnie tylko to, <laughs> słuchajcie, że chyba baterię zostawiłem w hotelu, a mam już 25% baterii na tej baterii, co mam ją teraz. Dobra, słuchajcie, trudno. Troszeczkę czasu tutaj będziemy. Jezu, jak to wygląda, słuchajcie. Ale wciąż mi zimno. Ale muszę wam to pokazać. Muszę uważać też na takie rzeczy. Wow! Słuchajcie, ja mam taką serię na vlogu z Malty. I tam, słuchajcie, byliśmy na takiej wyspie Gozo, która wyglądała dość podobnie. No jest po prostu pięknie. Aż sobie, słuchajcie, zrobię prawdziwy słowiański przykuc we Włoszech, prosto z Polski. Witam w pierwszym odcinku. Jeszcze raz. Nie no, słuchajcie, autentycznie Malta. Normalnie wszystkie najlepsze wspomnienia, które mam związane z Maltą, ożywają w tym miejscu. Tam jest bardzo podobnie. Nie będę was zapraszał może na tą serię z Malty, która jest, słuchajcie, moim pierwszym materiałem ogólnie na moim kanale, bo nagrywałem ją jakimś bieda GoPro i ona jest pod względem obrazu i dźwięku może słabsza o wiele niż te materiały, które teraz nagrywam. No nie miałem takich warunków technicznych wtedy. Ale pod względem tego, co tam się działo, co było, kurde, słuchajcie. Ja ogólnie uwielbiam Maltę. To jest taki kraj, w którym wysepka, kraj malutki, w którym naprawdę mógłbym zamieszkać i tutaj jest bardzo podobnie. Wiem, że przynudzam, wiem, ale wow. Aż strach pomyśleć, co tu się musi dziać, jak jest sezon. Ale teraz, słuchajcie, jest urokliwie, nie?
No tak.
Jest mega spokojnie. Cicho, nie ma tłumów.
Idealnie. Więc sobie tak pospacerujemy troszeczkę na zakończenie tego dnia. Kurde, zobaczcie, jaki balkonik. I wrócimy do naszego mieszkania odpocząć po prostu, bo jutro mamy intensywny dzień. Zrobiliśmy sobie troszeczkę jedzenia dziś, zakupy w markecie. Znaleźliśmy jakiś taki duży market MD, w którym sobie po prostu zrobiliśmy takie duże zakupy, taki troszeczkę Carrefour. Tak więc jesteśmy najedzeni, a jutro sobie na kolację pewnie gdzieś tutaj posiedzimy w jakiejś fajnej knajpie. Chyba zatoczyliśmy koło. <laughs>
Tak, musimy tędy i wyjść.
Dobra. Fajnie jest. Piękne miejsce. Zwłaszcza poza sezonem. Zapewne widzimy się jutro. Pokażę Wam widok, jaki mamy z naszego mieszkania. Typowo włoski widok. Niesamowicie jest. I słuchajcie, wszędzie ta ulica żyje z samego rana, bo tutaj ludzie z mieszkań, co może słychać delikatnie, rozmawiają, dyskutują. O, tam jacyś panowie są. Nie widać ich tutaj teraz. No to słuchajcie, jest śniadanko. Siedzimy sobie tutaj na ryneczku, na placu miasteczka. Wcinamy coś, co się chyba nazywa focaccia, czy jakoś tak. Czyli taki placek z pomidorem bardzo fajny.
I oliwkami.
I oliwkami, tak. Oliwki są z pestkami, pamiętajcie. A nie takie jak u nas drillowane. Przepyszna rzecz. Za chwilę idziemy na cappuccino, a ryneczek wygląda tak, czy ten placek. Dobra, słuchajcie, jesteśmy w naszej ulubionej kawiarence Veronero Cafe. Od wczoraj ulubionej, bo mają tutaj bardzo fajną, pyszną i naprawdę tanią kawę, bo kawa kosztuje euro czy tam 1,5 euro, zależnie od rodzaju. Ale ja, słuchajcie, stojąc tutaj zamawiając kawę, kompletnie się nad czymś zamyśliłem, tam nad wystrojem i tak dalej, i nad pieskiem, który mi tam koło nogi latał, jakiegoś Włocha. I zamówiłem jedno espresso i jedno americano. A chciałem zamówić Justynce cappuccino, no i skończyło się na tym, że domówiłem cappuccino i teraz ja mam do wypicia americano, a potem jeszcze espresso. Więc będę miał dużo energii na dziś. A o pierwszej jedziemy do takiego małego miasteczka, do którego mamy jakąś godzinę drogi. Godzinę chyba, nie? Tak. W którym są takie fajne, urokliwe chatki. Ja nazwy nigdy nie pamiętam, tak więc teraz widzicie ją na ekranie.
Ale powinno być fajnie. Dojazd tam mamy aż z dwoma przesiadkami. Tak więc nie wiem, jak tam trafimy, ale zainstalowałem taką aplikację Omni, Omio, czy jakoś tak, w której właśnie kupiłem bilety. Tak więc przy okazji też przetestuję, jak to działa, jak te bilety online działają. Tak więc jeżeli dotrzemy, to widzimy się tam. Słuchajcie, tutaj są takie fajne kraniki jeszcze. Jak w Czarnogórze, z których można sobie nalewać wodę pitną. Więc mamy buteleczki, nie musimy jej kupować. Napełniamy i w drogę. A tutaj są takie genialne, słuchajcie, małe stacje benzynowe. W centrum. Jak opuszczone troszeczkę, ale nic bardziej mylnego. One normalnie działają, podjeżdżają samochody i sobie po prostu tankują. Nawet jest pan w budce, który tym zarządza, zobaczcie tutaj. O, a tak te dystrybutory wyglądają. Nie no, sztosik po prostu. Słuchajcie, na Malcie były podobne stacje benzynowe w stolicy. Nawet chyba mam w tym materiale z Malty nagrane to. Tylko że tamte dystrybutory były już nieaktywne, stare, wyłączone. A tutaj po prostu działają. No więc jest to niesamowite. Podjeżdżają samochody takie, wiecie, na ulicy, jak w latach 80., 70. tankują sobie. Kot na Fiacie. Nie ma chyba nic bardziej włoskiego. Na razie, ziomek. Nie przeszkadzamy. No dobra, słuchajcie, czekamy sobie na autobus, ale zobaczcie, jak wygląda przystanek. Tu jest znak, a tutaj sobie <laughs> stoją po prostu samochody. Już tak naprawdę nie wiadomo w ogóle, słuchajcie, czy ten przystanek tu jest, czy nie. W teorii powinien być, no ale <laughs> oni w ogóle mają wyjebane na parkowanie tutaj. Stoją na przystankach. Masakra. Słuchajcie, dojechaliśmy do Alberobello. Ale po takich przejściach, że masakra. Słuchajcie, nic w ogóle nie przyjeżdżało na czas. Przystanki, które były oznaczone w danym miejscu, w ogóle w tym miejscu prawdopodobnie nie były. Gdyby nie Justynka, to byśmy prawdopodobnie, słuchajcie, tutaj naprawdę nie dojechali, bo ona zatrzymywała jakieś autobusy na drodze. Wskakiwaliśmy, pokazywaliśmy tylko, gdzie chcemy jechać. Kierowca tylko pytał ticket, my tam pokazywaliśmy mu ten bilet, który mamy na te inne autobusy, on machał ręką i nas wpuszczał. Przy drugiej przesiadce to jechaliśmy jakimś autobusem, który wyglądał jak autokar, całym wypełnionym dziećmi. Słuchajcie, wracającymi ze szkoły. My byliśmy tylko jedynymi osobami starszymi. Same dzieci w ogóle jak z jakąś wycieczką do Częstochowy. No ale dotarliśmy, idziemy zobaczyć to miejsce. No i już na starcie trafiamy na fajne akcenciki tutaj. Zobaczcie, na takiej zwykłej uliczce, która wygląda tak. Jest mega spokój. Praktycznie nikogo tutaj nie ma. Cisza, szczekające tylko gdzieś psy.
I jakieś pojedyncze, naprawdę tylko przechodzące osoby, które pewnie są turystami. Te domki trulli są, słuchajcie, zbudowane z białego kamienia wapiennego w takiej okrągłej formie. Natomiast daszki w tej formie takiego stożka są zbudowane z układanych kamieni, takich wąskich. I te kamienie się trzymają dzięki własnemu ciężarowi. Te daszki nie są wspomagane, utrwalane żadną zaprawą. I nie rozpadają się. Więc to jest taki fenomen tego miejsca. Zaraz, jak mi się uda, to odpalę Stiflera i może zobaczymy, jak to wygląda z góry. Jest tak cicho, słuchajcie, że aż mi głupio go odpalać, bo on będzie tutaj naprawdę <laughs> bardzo głośny w tym miejscu. No ale spoko. Spróbuję. A dlaczego akurat taka ich budowa? Po prostu Włochy, czyli kasa. Ich historia sięga XIV wieku. Wtedy to Królestwo Neapolu pobierało spory podatek od każdego nowo wymurowanego domu. Aby uniknąć haraczu, mieszkańcy regionu zaczęli budować domki z łupków wapiennych bez zaprawy cementowej. Domki sprawiały wrażenie tymczasowych, zresztą w razie potrzeby w każdej chwili można było ich tymczasowość zaprezentować, po prostu rozbierając je. Jednak trulli okazały się wyjątkowo trwałe i wiele funkcjonuje do dzisiaj. Zachowało się ich ponad 1000. Niektóre domki przyozdobione są ezoterycznymi symbolami, które miały ich mieszkańcom zapewnić pomyślność czy zdrowie. Justynka, co ty tam kupiłaś u pana?
Nie wiem, co to jest, ale spróbowałam <laughs> tego.
I smakowało ci?
Tak, dlatego to wzięłam. To są chyba jakieś orzechy czy coś.
Mhm.
Za 5 euro. Może trochę przepłaciłam, <laughs> ale smakowało mi to.
O.
Nie wiem, co to jest totalnie.
To pan chyba biznes życia zrobił.
Spróbuj.
Wygląda jak jakieś kamyki.
Ale jest dobra. Do wina.
Przyznaję, dobra. No.
Chciałam się dowiedzieć, co to jest, ale pan...
Nie rozumiał.
Nie, tylko po włosku.
No dobra. No i to na potem zostawimy sobie na tarasik nasz.
Okej.
Bo jeszcze wam nie pokazaliśmy jednej rzeczy, na którą przyjdzie czas. Tarasiku, który mamy w naszym noclegu, na którym planujemy dziś zrobić sobie małą libację. We dwójkę. Plus wy, ale tylko na chwilę. Dobra, idziemy dalej.
No i oczywiście kolejne koty. Bez kotów Włochy nie byłyby Włochami. No, chyba czeka na wejście do mieszkania. A tutaj widzicie, macie kontrast. Jeszcze kilka takich chatek, no i zwykłe już zabudowania.
Almeno questa signora te l'ha fatto vedere.
Justynka próbuje zrobić jakieś zdjęcie. <laughs> A chyba nie zrobisz.
Ja i takie dwójki idziemy.
<laughs> Jesteś zrezygnowała, słuchajcie. A w sezonie musi to być naprawdę, słuchajcie, rzeź. Serio, słuchajcie, trafiliśmy w miejsce tak niesamowicie turystyczne, że już są, wiecie, te wszystkie pocztóweczki, koszulki, wiatraczki. Wszystko to zaburza w ogóle to miejsce. Czyli tam na początku, jak byliśmy, to w ogóle jakoś przypadkowo trafiliśmy chyba od drugiej strony, gdzie nie ma parkingów samochodowych. I było tak fajnie, a tutaj jest mega dużo ludzi. Tak więc jeżeli jest sezon, to ja sobie nie wyobrażam, jak tutaj jest. Tutaj pewnie nie da się przejść. I nie da się pewnie usłyszeć <laughs> swoich myśli. Ja pierdykam. Zobaczcie, doszliśmy do uliczki, gdzie już ostatnim sklepem jest ten. A tu są kolejne sklepy, tak więc sklepy są jak takie oznaczenia na szlaku. Wiadomo, którędy iść. I tutaj są laleczki jak w Annabelle. O to miejsce, słuchajcie, w tej części jest męczące strasznie. I teraz tak, nie disujcie mnie. Ja po prostu opowiadam o swoich odczuciach. Zapewne ktoś z was napisze za chwilę w komentarzach, no ale to jest turystyczne miejsce, ludzie chcą zarobić. Oczywiście, że tak. Macie rację, jak najbardziej, ja to rozumiem. Wiem, że w takich miejscach są tego typu sklepiki, pocztówki, magnesiki, buty, torebki, kiecki, czapki, kapelusze, wstążki, sznureczki, wszystko. Ja mam tego świadomość. Ale przyznacie, że jak się w takim miejscu jest i są te tłumy wszystkie przy tych sklepikach, bo te sklepiki tak naprawdę przyciągają tych wszystkich turystów na potęgę, no to jest to męczące. Zobaczcie, wszedłem teraz w miejsce, gdzie tych sklepików nie ma. Cisza. Niesamowity spokój, tylko to jest mały fragment. Ale przed sobą mam fajny widok, popatrzcie. I posłuchajcie tej ciszy.
Dobra, słuchajcie, my już powoli wracamy. Można powiedzieć, że byliśmy w dwóch częściach tego miejsca. W pierwszej, do której trafiliśmy na początku. Szczęśliwie, bo przyjechaliśmy tutaj autobusem. Natomiast ta druga część, do której ludzie przyjeżdżają głównie samochodami, bo tam są parkingi, zaorała nas totalnie. Co widzieliście, sklepiki, totalna masakra. Tak więc gdybyście tutaj byli, ja nie wiem, jak to w sezonie wygląda, już pewnie mówię to 10. raz, ale gdybyście tutaj byli, to spróbujcie może do tej pierwszej części się udać, bo domki są takie same. A widzicie? Spokój, cisza. Natomiast w tej drugiej części to jest po prostu zakopane razy 10. Wracamy już, też pewnie autobusami lub pociągiem. Tak więc zachodzi słońce powoli, a znając życie, to pewnie też będzie powrót chaotyczny jak ten przyjazd tutaj. No ale dobra, mam nadzieję, że za jakąś godzinę, półtorej, dwie dotrzemy do naszego noclegu. No słuchajcie, a tak wygląda nasz prywatny tarasik. <laughs> Tutaj Justynka już się relaksuje, ale widoki mamy, słuchajcie, typowo włoskie. Zobaczcie. Po prostu na dachu mamy to. Tu jest ulica, tam jest chyba morze, a my sobie tutaj siedzimy.
Może jest tam.
Może jest tam.
Prosto.
No dokładnie. No dobra, moja pomyłka. Mamy też klasyczne włoskie wino, czyli po prostu w kartoniku, który za chwilę wypijemy. Plan był taki, żeby sobie to oszamać do jakiejś dobrej szyneczki, oliwek i tak dalej, ale się po prostu nie wyrobiliśmy do sklepu. Tak więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Zdrówko. Dobre to wino.